Witam. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego mężczyzna im jest starszy, tym staje się bardziej atrakcyjny. Oczywiście, jeżeli dba o siebie, jeżeli dba o to, co spożywa, dba o swoje ciało, bo to również ma ogromny wpływ nie tylko na to, jak wygląda, ale na jego na przykład pewność siebie. I teraz dlaczego taki mężczyzna staje się atrakcyjniejszy? A jeżeli masz 20 lat w tym momencie i nie masz żadnych sukcesów na polu właśnie z kobietami, czy nie masz nawet znajomych kobiet i jesteś samotnikiem, to oglądnij ten film, bo zobaczysz, że z wiekiem bardzo dużo się zmienia na korzyść mężczyzny, dlatego warto oglądać ten filmik. A więc mamy w coachingu takie ćwiczenie jak koło życia. Na tym kole życia są wszystkie podstawowe aspekty naszego życia, czyli na przykład rodzina, finanse, praca, hobby, zdrowie, to co jest najważniejsze. I teraz, kiedy mężczyzna staje się po prostu starszy, to weźmy tu na przykład relacje z ludźmi. To są bardzo ważnym aspektem naszego życia. Kiedy stajesz się starszym mężczyzną, dojrzałym mężczyzną, to nie w głowie ci dramaty. Przede wszystkim, kiedy poznajesz siebie, kiedy pracujesz nad sobą, bo tu jest również bardzo ważna sprawa, aby pracować nad sobą, nie tylko się rozwijać fizycznie, ale również mentalnie, to stajesz się bardziej autentyczną jednostką. Kiedy stajesz się bardziej autentyczną jednostką, zaczynasz przyciągać podobnych ludzi, czyli autentycznych. Czyli co się wtedy dzieje? Twoje relacje się zmieniają. Ty wchodzisz na wyższy poziom, bo relacje stają się bardziej wartościowe. Kolejna sprawa. Finanse. Kiedy jesteś mężczyzną starszym, to przede wszystkim nie kupujesz głupot. Oczywiście to się nie sprawdza w każdym wypadku, ale bardziej zaczynasz szanować pieniądze, bo zastanawiasz się, czy ta dana rzecz jest ci potrzebna, czy może ktoś ci powiedział, abyś to kupił, albo twoje ego ci powiedziało, że musisz mieć tą rzecz. Kiedy jesteś starszy, to zaczynasz myśleć bardziej o wydatkach, dlatego że Zastanawiasz się, czy to naprawdę ja muszę to mieć. Może sobie kupię to w innym terminie. Kolejna sprawa. Zdrowie. Kiedy jesteś młody, oczywiście to się również zmienia, ale kiedy jesteś młody, tak nie bardzo patrzysz na zdrowie. Ale kiedy jesteś starszy, zaczynasz myśleć o swoim zdrowiu. Zaczynasz myśleć, że jeżeli ty nie zatroszczysz się o swoje zdrowie, to nie zrobi tego ani rząd, ani lekarze, ani właśnie medycyna, dlatego że to, jak my się czujemy, jakie mamy zdrowie, w bardzo dużym stopniu zależy od nas. Nie zawsze, ale jest to bardzo ważny aspekt. Kolejna sprawa, hobby. Kiedy jesteś starszy, to zaczynasz myśleć bardziej o swoim hobby. Kiedy jesteś młody, pracujesz, kiedy jesteś starszy, również pracujesz, ale wiesz o tym, że czas ucieka, bo za kilka lub kilkanaście lat będziemy żałowali bardziej tego, czego nie zrobiliśmy, niż tego, co zrobiliśmy. A więc wtedy już patrzysz inaczej, mówisz sobie, może powinienem zrobić tą podróż, odbyć tą podróż, którą zawsze chciałem odbyć. Może powinienem zacząć się zajmować tą rzeczą, którą chciałem. I zaczynasz bardziej realizować swoje hobby, swoje cele, na przykład wyprawy czy podróże do innych krajów. I krocząc tak krok po kroku, twoje życie na tej właśnie kole, na tym kole życia zaczyna się bardziej układać. Kiedy zaczyna się układać każdy aspekt, to automatycznie jesteś na wyższej energii, jesteś bardziej zadowolony z życia. I wtedy ludzie widzą w tobie twoją wartość. A co się dzieje, kiedy ludzie widzą w tobie wartość? Dlatego, że masz każdy aspekt poukładany. Oczywiście zaznaczam, jeżeli się rozwijasz jako jednostka, bo jeżeli siedzisz na kanapie i oglądasz telewizję i pijesz codziennie piwo i twoja sylwetka na przykład nie wygląda tak, jak powinna, to tak nie będzie. Ale jeżeli patrzysz na to i co jesz, co robisz, jaką masz pracę, bo tu również bardzo dużo zależy, to wszystko się zmienia, stajesz się bardziej atrakcyjny. Kiedy jesteś bardziej atrakcyjny, kiedy bardziej twoja energia wzrasta, to ludzie to wyczuwają. Ludzie lgną do wartości, bo pokazujesz sobą wartość. A kiedy pokazujesz sobą wartość, ludzie chcą przebywać w twoim towarzystwie. Również kobiety inaczej cię postrzegają, bo twoja pewność siebie przede wszystkim wzrasta. Twoja samoocena wzrasta. Twoje poczucie własnej wartości wzrasta. Emocje są bardziej wyciszone, dlatego że na przykład medytujesz od 10 lat. A więc twój umysł jest na zupełnie innym poziomie.
Również, jak powiedziałem, finanse. Masz na przykład więcej zaoszczędzone pieniędzy, masz już pewną wolność, można powiedzieć, finansową, masz jakieś oszczędności, byłeś w kilku na przykład krajach, masz co do powiedzenia, jesteś oczytany. To wszystko powoduje, że jesteś atrakcyjny. Nie jesteś nudnym mężczyzną. I wtedy kobiety, oczywiście wartościowe kobiety, zaczynają to postrzegać i chcą przebywać właśnie w twoim towarzystwie. Nie chcą przebywać wśród nudnych kolesi. I to jest zrozumiałe, bo kobieta, wartościowa kobieta, dąży do tego, aby się spotykać, rozmawiać, czy przebywać właśnie z mężczyzną, który jest wartościowy, który coś sobą reprezentuje. A więc jeżeli, tak jak powiedziałem, masz 20 lat, to dopiero zaczynasz. Możesz jeszcze wiele w twoim życiu zmienić, a więc nie poddawaj się, pracuj nad sobą, bo ja zacząłem swoją pracę nad sobą około 10 lat temu i moje życie zmieniło się jak dzień do nocy. Zmieniłem pracę, wykonuję zawód, który lubię, który kocham, można powiedzieć. Żyję na swoich zasadach. Nie żyję na takich zasadach, że ktoś mi mówi, jak mam żyć. Żyję tak, jak chcę żyć. A więc zastanów się, czy możesz to zrobić. Ja wierzę, że możesz. Dlatego z czasem stajesz się bardziej atrakcyjny, bo to widać po tobie. I nie jest ci potrzebny drogi samochód, wielki dom. Oczywiście, to może być jakiś aspekt, to może być jakiś dodatek, ale to nie jest potrzebne, aby być atrakcyjnym, bo atrakcyjność wynika ze środka. Kiedy masz poukładane wszystko na swoim kole życia, to po prostu energia, ta chęć do życia, ta radość bije z ciebie. Dlatego stajesz się atrakcyjny. I właśnie z wiekiem to się pokazuje, manifestuje w twoim życiu. A więc fantastycznego dnia. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.